Boliwia to kraj leżący niemal w sercu Ameryki Południowej. Połowa obszaru Boliwii rozciąga się na terenie dorzecza Amazonki, co stwarza niespotykane nigdzie indziej możliwości poznania dziewiczych lasów deszczowych. Trudny dostęp do wielu terenów ochronił je przed zachłannością białego człowieka w ubiegłych wiekach. Dzięki tym czynnikom Boliwia zachowała wiele z dziewiczego piękna. Jest to prawdziwe Eldorado dla podróżników i obieżyświatów. Celem naszej wyprawy była rzeka Rio Beni z jej dopływami. Nasza trójka, Piotr Tomala, jego przyjaciel Paweł Wojnowski i ja, Edward Bochnak, postanowiliśmy przepłynąć odcinek niemal siedemsetkilometrowy od Rurrenabaque do leżącego nad brazylijską granicą miasta Riberalty. Samolotem z La Paz przelecieliśmy nad Andami do miejscowości Rurrenabaque, znanej powszechnie jako Rure. Jest to licząca pięć tysięcy mieszkańców osada nad brzegiem Rio Beni, uważana za bramę do dżungli, w górnej części dorzecza Amazonki. Tu postanowiliśmy znaleźć przewodnika i rozpocząć naszą przygodę. Rura przywitała nas wspaniałą pogodą, nie było zbyt gorąco ani wilgotno. Schodzące z gór błąkające się mgły stwarzały niepowtarzalny, nieco tajemniczy klimat miasteczka na końcu świata. W Rurze szybko znaleźliśmy mały hotel, w którym uzyskaliśmy informacje na temat miejscowych przewodników i agencji zajmujących się wycieczkami w głąb dżungli. Podstawą bezpiecznej i udanej wyprawy jest doświadczony przewodnik. Dowiedzieliśmy się o niezależnym przewodniku Melwinie, który mógł pomóc nam w zorganizowaniu naszej eskapady. Określiliśmy cele, ustaliliśmy honorarium Melwina i jego pomocnika oraz cały budżet wyprawy i przystąpiliśmy do przygotowań i zakupów. Nasza wyprawa miała potrwać osiem do dziewięciu dni. Łódź, którą mieliśmy spływać, miała dwanaście metrów i była napędzana wielkim silnikiem Hondy. Potrzebowaliśmy bagatelka, siedemset litrów benzyny i około czterdziestu litrów oleju, o który wcale nie było łatwo.
W Rurrenabaque ze względu na deficyt paliwowy i utrudnienia w dostawie paliwa wprowadzono ograniczenia w sprzedaży. Na stacjach benzynowych można było kupić jednorazowo maksymalnie pięćdziesiąt litrów benzyny na jednego kupującego. Tylko dzięki znajomościom Melvina udało nam się zdobyć odpowiednią ilość tego drogocennego płynu.
To wszystko mi jedno. Okej.
Pozostało nam jeszcze tylko zaopatrzyć się w brakujący osobisty sprzęt na wyprawę do dżungli i zakup kilkunastu artykułów spożywczych na całą naszą podróż. Bardzo ważnym jest, aby wszystko, co potrzebne do znośnej egzystencji w dżungli, znalazło się na naszej łodzi.
¿Gusta mucho azúcar?
Gusta mucho.
Sí, sí. Kolejny sklep będzie dopiero w Riberalcie.
A nie ma jakiejś regionalnej? Jedną może dla...
Mermelada, ¿eh?
Si.
Woda, woda do picia, pomidory nie ma.
Wody do picia jeszcze nie mamy odłożonej.
No,
Agua.
Żeby nie...
cebula, czosnek.
Y, nie ma tu tego.
To tu i gdzie?
Makaron jest, olej jest, gumowce, chleb jest, przyprawy są już.
Ah, no, la harina va a traer.
Wszystkie.
Tak, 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 tak. Y, pieprz i te różne.
Pieprz, papryka jest, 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 alkohol nie ma, winko nie ma, płyn do mycia jest, kafe
Tak.
Jest.
jest, limonki.
Nie ma. Jest.
Masło jest, margaryna jest, lodówka nie ma.
Nie ma.
Butelkę na dzień.
trzydzieści butelek. dwa, cztery, sześć. pięć, sześć, trzydzieści sześć.
Coca.
Może za dużo.
Koka.
Coca. No da hambre, no da sueño, no da nada.
Miejscowość Rurę pożegnaliśmy przed południem, uciekając przed szybko zbliżającą się tropikalną burzą. Nasza wyprawa miała miejsce w okresie pory suchej, więc woda w rzece osiągnęła najniższy poziom w roku. Mimo to Rio Beni zachwyciła nas swym ogromem. Męczyło nas tylko wilgotne gorąco, zwłaszcza na lądzie, gdzie przy temperaturze około czterdziestu stopni Celsjusza wilgotność powietrza dochodziła do stu procent. Z tej naturalnej autostrady wodnej korzystają mieszkańcy Amazonii. Pływają po niej najrozmaitszej wielkości łodzie i statki i mniejsze jednostki towarowe i pasażerskie, docierając aż do Rurrenabaque. Rio Beni spławia się dużą część pozyskiwanych bogactw naturalnych i tą samą drogą sprowadza towary. Rzeka umożliwia również transportowanie drewna z tartaków położonych w głębi dżungli. Umożliwia też utrzymanie kontaktu pomiędzy małymi osadami rozsianymi na jej brzegach.
Nieopodal naszego obozowiska rozbili się czumowie, nomadzi rzeczni, żyjący na marginesie naszej cywilizacji i dawnej indyjskiej kultury. Nieprzystosowani do osiadłego trybu życia, cały czas w podróży pomiędzy Rurą i Riberaltą. Utrzymują się z połowu ryb i zbieractwa. Zaprosili nas do swego obozu, licząc na podarki. Stanowili bardzo młodą grupę wiekową. Najstarszy z nich nie przekroczył dwudziestego roku życia. Gdy ich odwiedziliśmy, spożywali ciapu, rodzaj posiłku z bananów i pieczoną rybę. Na koniec spotkania podarowaliśmy im kilka opakowań węgla drzewnego w tabletkach dla dzieci. Około sześćdziesiąt kilometrów od Rura natrafiamy na stare cmentarzysko, usytuowane na stromym urwisku rzecznym. Miejsce to zwane przez miejscowych Ujuja Uno znaczy czarna woda.
Que antes, eh, estos son como grandes, ¿sí? Que antes las personas que morían lo ponían así, así adentro del, del cántaro.
Ahí entero. Sí, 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 muchos hay, pero
Si comprende.
Sí, y, pero como es muy viejo, ahora ya todo están eh, rotos, huesos de personas.
huesos de persona. Sí, huesos de persona.
Mira, ¿eh?
W gar.
Tak.
No, ese no es hueso.
Este hueso, este.
Ese hueso, ese hueso, cabales. De repente hay un pedazo de oro.
One, oni byli chowani.
Han, han encontrado antes, eh, este, ¿cómo se llama? Como oro o plata dentro de los...
Si.
Por eso es que las personas a veces miran uno y
Większość ludzkich szczątków umieszczonych została w glinianych naczyniach, często układanych jedno w drugie i przykrytych dużą misą. Są to tak zwane pochówki urnowe.
cada año hay eh, diferentes tipos de, de subida del agua. Y entonces viene la tierra más encima, más encima, y ya es después de esto ya. Esto solo es antiguo. Ahora pueden construirlo esto también, pero esto es, eh, hay personas que saben construir esto, cántaros o hacer una pequeña como una, un recipiente como para cocinar, ¿ya? Y, pero esto es construido con este tipo de tierra, con esta, no con esta de arriba, con esta. Y es con tierra y con una piel, una corteza de un árbol. Con eso ellos lo, lo preparan mucho. Y el, el piso, en parte de abajo. Aquí se ve que era aquí. Así.
Niestety, te unikatowe pozostałości po tajemniczej kulturze mogą nie przetrwać do następnego pokolenia. Rzeka Rio Beni, zbierając co roku w porze deszczowej, porywa ze sobą całe fragmenty brzegów.